Puchar Anglii naprawdę zaskakuje. E F L Cup, Middlesbrough, były klub Premier League, przegrywa zero do czterech z Doncaster po golach Klose, Ajayi, Goca oraz Nixona. Blackburn odpada również po meczu z Bla-, Brand-, Bradford City dwa do jednego, Touré i Swan i już w czwartej minucie mamy dwa do zera, w czterdzieści pięć plus cztery odpowiada Deneve. Coventry, które było o krok od wybicia, mm, wyeliminowania Manchesteru United w półfinale y, dwa lata temu w tej edycji tego pucharu, e, ale tym razem pokonują oni jeden do zera Luton Town po golach Simsa. Plymouth, e, eliminuje Q P R po go-, po wyniku trzy do dwóch, pomimo że Q P R wygrywali w dwudziestej pierwszej minucie już jeden do zera Benny, a Colley daje prowadzenie dwubramkowe czterdzieści pięć plus dwa. Później odpowiada Wiredu w czterdziestej ósmej, Oseni debiutancki gol w pięćdziesiątej czwartej oraz w siedemdziesiątej ósmej, e, Oseni zdobywa i łącznie ma dublet. Mm, Salford odpada po karnych zero dwa zero trzy z Rotherham i zaznaczając, Salford, e, dwa sezony temu wyeliminowało Leeds United. Piąty karny Nmai decydujący nie trafia i się kończy tak, a wtedy Leeds również pokonali po karnych jeden dziewięć, jeden osiem. Stoke City, y, minimalnie wygrywa nad dosyć nisko postawionym klubem, czyli Walsall zero cztery, zero trzy po karnych. Piąty karny decydujący strzela Bonham i jest to bramkarz i udało mu się. Watford przegrywa jeden do dwóch z Norwich City po golach Sargenta oraz Nuneza, a w sześćdziesiątej ósmej minucie odpowiada Bach. West Bromwich Albion przegrywa jeden dwa, jeden trzy z Derby County po golach Herbergi oraz dziewięćdziesiąt plus sześć Ward odpowiada, gdyby tego go-, gola nie było, to by nie było nawet dogrywki, a końcowo Derby wygrywa i piątego karnego nie strzela Gorant. Wrexham wyeliminuje Hull City trzy pięć, trzy trzy, coraz bardziej i coraz szybciej wspina się Wrexham, czyli jednak ta inwestycja nie poszła na marne. E, Lee w trzydziestej pierwszej minucie strzela pierwszego gola, później nagle w dzie-, w trzydziestej szóstej McBurnie, w siedemdziesiątej Indala oraz w osiemdziesiątej pierwszej Crooks i tutaj chyba wszyscy kibice zamarli, bo Wrexham przegrywało już trzy do jednego, ale w dziewięćdziesiąt plus jeden Palmer, dziewięćdziesiąt plus dwa również i piąty karny strzela Marriott oraz Brom-, Bromley pokonuje jeden pięć, jeden cztery Ipswich Town po golach Elevere oraz Johnsona i decydującego karnego strzela Gfield. Dajcie znać w komentarzach, czy jeszcze jakieś mocne kluby odpadną z E F L Cup, czy to w tym sezonie na ko-, na tyle.